Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o negatywnych reakcjach u drobiu. Już Wam powiem, co to oznacza. Chodzi głównie o to, słuchajcie, jakie symptomy, po jakich symptomach jesteśmy w stanie stwierdzić, czy kura jest chora, czy kura jest zdrowa. I myślę, że odcinek będzie, słuchajcie, na tyle pomocny, że po prostu w momencie, kiedy coś by się działo z drobiem, wy będziecie w stanie to szybciej zweryfikować, szybciej zauważyć. Więc mam nadzieję, że tym odcinkiem będę w stanie Wam w tym pomóc. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby jak najwięcej ludzi, szczególnie hodowców, ten odcinek widziało, żeby po prostu Wam pomóc. Moi drodzy, jeżeli chodzi o główne takie aspekty tego, w jaki sposób trzeba patrzeć na kury przez pryzmat jakichkolwiek chorób, jeżeli one by nastąpiły, to są takie podstawowe reakcje. Po pierwsze, podchodząc do drobiu, zauważymy, czy ta kura będzie uciekała, czy ona będzie, słuchajcie, stała nieruchomo w miejscu, czy w ogóle nie będzie reagowała na zmysły. Nawet próbując ją złapać, jeżeli ona będzie uciekała, to najprawdopodobniej jest to normalna reakcja. Oczywiście czasami zdarzy się, że faktycznie ta kurka będzie na tyle oswojona, że nie będzie przed nami uciekała lub ewentualnie będzie jadła i też nie będzie przed nami uciekała, ale generalnie kurki u prawidłowy odruch u drobiu jest taki, że kura powinna uciekać. Kura powinna się być po prostu w jakiś sposób spłoszona. To jest, słuchajcie, pierwszy punkt. Drugi punkt, jak możemy zauważyć, że coś się dzieje u drobiu, to jest oczywiście to, że kura przestaje pobierać pokarm i pić wodę. I to też możemy zauważyć, szczególnie jeżeli mamy mało kurek i mniej więcej wiemy, ile tego pokarmu podajemy, ile ta kura powinna jeść, no to mniej więcej wtedy zorientujemy się, że coś jest nie tak. To już jest dość duży syndrom, który może powodować dużo różnych innych złych chorób, których my jako hodowcy powinniśmy no, mimo wszystko im jako tako przeciwdziałać. Jak to zrobić? No przede wszystkim musimy starać się, słuchajcie, oczywiście o ten drób dbać, dbać o dobrostan, dbać o to, żeby kurom było w miarę dobrze i w kurniku, no i nie tylko w kurniku, ale również na wybiegu, ogólnie w hodowli. Jeżeli to się pojawi, że kura przestanie pobierać wodę lub przestanie jeść pokarm jakikolwiek, słuchajcie, no to wtedy niestety możemy mieć dość duży problem. Jak reagować? No w pierwszej kolejności oczywiście taki drób należy odseparować, bo do końca nie wiemy, co się tym kurom dzieje. Oczywiście zapewnić optymalne warunki, czyli oświetlenie, temperaturę, pokarm, wodę, natomiast ja bym podał, słuchajcie, nawet witaminy. Jeżeli widzicie, że dzieje się coś naprawdę złego, to polecałbym podać nawet, słuchajcie, witaminy takie, nazwijmy to chemiczne, czyli z jakichś takich większych koncernów, ponieważ one zawierają odpowiednie minerały, odpowiednie wartości, które po prostu pozwolą jako tako zachować odporność tym kurom. Ja nie zalecam, żeby nawet jak kura jest jakoś zdrowa, słuchajcie, podawać takie chemiczne rzeczy, natomiast generalnie jeżeli coś się dzieje złego, to warto czymś takim się wspomóc nawet na chwilę, uważam.
I tu nie to, że ja to reklamuję, tylko uważam, że to jest naprawdę, słuchajcie, wtedy po prostu kwestia konieczności. Kolejny syndrom, jaki możemy zauważyć, to jest dziwne kwoczenie u kury. Bardzo często to jest, słuchajcie, coś takiego, jakby kura nie mogła złapać oddechu lub po prostu jak kura normalnie sobie gdacze, podchodząc do niej, czy kogut pieje, będziemy widzieli albo takie gdakanie przerywane, albo takie po prostu, jak ja to mówię, zdarta płyta, co powoduje, że kura może mieć jakieś problemy z układem oddechowym, albo po prostu jest już na tyle osłabiona, że nie jest w stanie normalnie funkcjonować. No i wtedy robimy to samo, co w przypadku na przykład właśnie biegunki u kury, czyli trzeba takie kury odseparować, trzeba im zapewnić optymalne warunki, podać witaminy, a jak nic się nie poprawia, no to oczywiście wtedy musimy postarać się o antybiotyk, czyli dzwonimy do weterynarza, do innej opcji już nie widzę. Jakie jeszcze mamy symptomy? No oczywiście, słuchajcie, na ciele mogą się pojawić zgrubienia na skokach, czyli na nogach u kury, to co wam zawsze mówię, to też może powodować różne choroby. Mogą się pojawić jakieś tam problemy z upierzeniem, czyli tych piór może być bardzo mało na ciele u kury. Natomiast jeżeli tych piór jest mało, to niech nas nie zwiedzie, słuchajcie, jeżeli kurka już jest w pierwszym roku pierzenia, to już nie jest jakaś młoda kura, to możliwe, że te pióra będą wypadać. Natomiast jeżeli jest to kura jeszcze przed pierwszym jajkiem, to tu bym się zastanowił, co się mogło takiego stać, że ta kura teraz nie ma piór. Kolejnym problemem, na który powinniśmy zwrócić uwagę jako hodowcy i powinna nam się zapalić, słuchajcie, czerwona lampka, to jest przede wszystkim moment, kiedy wypuszczamy kury z kurnika, one nie chcą wychodzić. I tu też jest parę możliwości, też nie ma, słuchajcie, jednej recepty. Natomiast albo tym kurom może być faktycznie za ciepło, bo wypuściliście je o 8, 9, szczególnie latem jest 30 parę stopni, nie macie cienia na wybiegu, im się nie chce wychodzić. Ale z drugiej strony może okazać się, że te kury, słuchajcie, po prostu są chore. Też trudno jest określić na co, więc też odcinek może nie jest aż na tyle konkretny, co dla niektórych, ale wydaje mi się, że nawet, słuchajcie, jeżeli coś takiego wystąpiło, to warto się zastanowić, co mogło być tego problemem. Dlatego ja zalecam, żeby myć ten kurnik, dbać o kury, odpowiednio je karmić, dodatkowo wymieniać ściółkę, co jakiś czas wchodzić do kurnika, patrzeć, jak one się zachowują, czy żadne kury nie padły, żeby tam ten żaden wirus się nie rozprzestrzeniał. To są, słuchajcie, bardzo ważne rzeczy, o których po prostu powinniśmy jako hodowcy, bez względu na to, czy mali, czy duzi, pamiętać. To są tylko takie podstawowe porady. Oczywiście tych symptomów u drobiu jest dużo więcej, natomiast te główne objawy jakiejś choroby czy problemów, kiedy powinna nam się zapalić czerwona lampka, to jest właśnie to, co wam teraz wymieniłem. Oczywiście każdy z nas zdaje sobie sprawę, że pewne rzeczy jest bardzo trudno Zweryfikować i czasami jest ciężko pewne rzeczy wyeliminować, ale po prostu musimy starać się, słuchajcie, do tego nie dopuścić. Jeżeli okazałoby się, że wasza kura przestała pobierać pokarm, albo nie reaguje na zmysły, albo siedzi i się nie rusza, jak my do niej podchodzimy, to najprawdopodobniej to już są duże problemy. Kura zdrowa to jest kura, która normalnie wychodzi z kurnika, która gdacze, która chodzi, która nie ma jakichś ubytków piór, normalnie chodzi, reaguje na zmysły, pobiera pokarm, wodę, chodzi, słuchajcie, w różnych miejscach po wybiegu. Jeżeli wybieg macie na tyle duży, to zauważycie, że nie będzie siedziała tylko w jednym miejscu na wybiegu, tylko będzie wchodziła w różne miejsca. Także to jest bardzo istotne, żebyśmy na to zwracali uwagę, żeby po prostu, słuchajcie, nie było jakichś dużych problemów w hodowli, bo nieraz mi pisaliście, że raz kurka była chora, wy nie wiedzieliście, co się dzieje, a później okazywało się, że tutaj część hodowli po prostu się zarażała i potem te kury wam padały. Także trzeba, słuchajcie, na takie rzeczy zwracać uwagę raz na tydzień, raz na 3-4 dni. To jest dosłownie chwila wejść do kurnika, zobaczyć, jak te kury reagują na zmysły, co się dzieje, czy wszystko jest w porządku, żeby po prostu uniknąć tych wszystkich problemów, które mogą po prostu pojawić się w przyszłości. Tyle z mojej strony, podzielcie się obserwacjami, podzielcie się wiedzą, jakie wy macie zdanie, co wy na ten temat myślicie. I to by było, słuchajcie, na tyle, już dalej nie przedłużam. Z ważniejszych informacji to wszystko. Oczywiście symptomów jest dużo więcej, podałem wam te najważniejsze, żeby wam się po prostu zapaliła czerwona lampka. Myślę, że te symptomy wam na pewno wystarczą. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.